Cześć, witajcie, z tej strony Domi, witam na kanale Sajmon 12. A w dzisiejszym filmie obejrzymy sobie materiał tutaj związany z kamerzystą i KRUSZWILem o tak zwanej bójce w McDonaldzie. Chciałem sprawdzić z Instagrama, ale już nie ma tych Instastories, spóźniłem się trochę z nagraniem tego filmu, więc posłużymy się materiałem z YouTube'a u kogoś innego. Oczywiście jako źródło link będzie w opisie tego kanału, więc zobaczymy. Więc pamiętajcie o łapce w górę, subskrypcji, wbijamy 700 subskrypcji! Wbijajcie ten czerwony przycisk, nie zamulajmy, robimy wszystko co najlepsze. Jeśli chcecie więcej jakichś komentowania różnych spraw, jakiejś dramy i tym podobne, to zostawcie łapki w górę, subskrypcje, piszcie w komentarzach i napiszcie, czy czekacie na nową piosenkę, bo ja czekam. I napiszcie hashtag Sajmon wróć. Więc dobra, zaczynamy.
Wieczór. Właśnie wracam ze spotkania z Prime MMA. Obgadaliśmy kilka spraw, zresztą też spotkałem się z moim przeciwnikiem. Temu potwierdziło się kilka moich teorii i uważam, tak samo mój trener uważa, że na dzień dzisiejszy kamerzysta w pojedynku ze mną no ma raczej marne szanse. A to dlatego, że po pierwsze bijemy się w tej samej kategorii wagowej, będziemy ważyć dokładnie tyle samo i ja mam jednak większe doświadczenie
Chcesz zdać każdy sprawdzian bez
Dobra. Na razie wiemy tylko tyle, że KRUSZWIL mówi, że spotkał się z kamerzystą i z tymi włodarzami. No i widać, że to ustawione jest drama jakaś. Widać na pierwszy rzut oka. Pewnie się spotkali po to, że ich pay-per-view się nie sprzedaje i tego typu rzeczy. Że mało osób kupuje bilety na tą galę Prime MMA i chcą zrobić dymy. Dobra, oglądam dalej.
Walki, także ja tutaj zjadam go całkowicie, jeśli chodzi o technikę i prosiłbym was też, żebyście nie wierzyli ślepo jednej stronie, bo to, że ktoś bije dobrze na worku, to nie znaczy, że zna się na rzeczy. Także prosiłbym, analizujcie wszystko, co widzicie na jego story i nie wierzcie ślepo jednej stronie. Zresztą wszystko tak naprawdę zależy od treningów, a jak się dowiedziałem, kamerzysta nie ma wcale trzech trenerów i jego stosunek do treningów jest olewczy. On zamiast trenować woli się napić na przykład. I może to na przykład potwierdzić Don Kasjo, który robił ze mną i z nim trening. Także wkurwia mnie po prostu to, że w internecie nie widać tego, kto tak naprawdę robi progres i kto codziennie zapierdala na macie. I zdarzają się takie osoby, które piszą, że kamerzysta mnie rozwali, że nie wiadomo co ze mną zrobi, a to będzie wyglądało zupełnie inaczej. No i jeszcze raz powtórzę, nie wierzcie ślepo we wszystko.
Maruś, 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 ja już myślałem, że ty naprawdę zmądrzałeś,
O, mamy też odpowiedź kamerzysty od razu już.
a jak widać dalej zachowujesz się jak pet. Po co publikujesz w internet informacje z prywatnej rozmowy? Doskonale wiedziałeś, że rozmawiam z organizatorami, że rozmawiam z Kasjuszem, że nie trenuję na ciebie, bo nie muszę na ciebie trenować. A to, że sobie od czasu do czasu popiję alkohol, no to mogę. No po co ja mam się na ciebie przygotowywać? Co ty myślisz, że ty mnie wejdziesz w oktagon i mnie to kung fu szkielet mnie roz***li? No zastanów się, co ty w ogóle p***lisz.
Kung Fu szkielet.
Nawet jeżeli ty trenujesz te pół roku. Możesz sobie trenować nawet 10 lat na mnie. Wchodzę i cię w tym oktagonie. I nawet sobie mogę być na kacu, mogę być w cuku pijackim. I tak cię nie dasz mi rady. Także skończ sobie te Instastory w dupę sobie wstać, nie?
No to długo nie musieliśmy czekać na odpowiedź kamerzysty. Od teraz zmieniamy zasady gry, będziemy grać po mojemu. No a jeśli ty uważasz, że wygrasz ze mną walkę chlejąc alkohol, to naprawdę dajesz zajebisty przykład. Nie rozumiem, jak może być idolem dla tylu osób, ale to już nie moja sprawa. Zresztą przekonasz się, jak ta walka będzie wyglądała naprawdę. Troszeczkę pokory się, myślę, że nauczysz. Zresztą wcale mnie nie dziwi twoje podejście. Zawsze miałeś jakieś takie wybujałe ego i dalej możesz tkwić w tych swoich pojebanych wyobrażeniach, ale niestety muszę cię zmartwić. Zresztą ty chyba jesteś tego świadomy, tylko po prostu tak grasz pod publiczkę. Mógłbym się tutaj na story pochwalić, z kim ostatnio przejebałeś sparring na treningu, ale chyba zachowam to dla siebie i zastanów się jeszcze nad tym, bo jest się czego wstydzić, o tak.
Przecież ty nie masz siły w rękach. Te, no nie wiem, <laughs> te kości się połamiesz, jak ty wejdziesz do klatki, chłopie. Co z tego, że ty będziesz mieć technikę? Co z tego, że ty będziesz mnie uderzać? Jak ja się raz na ciebie zamachnę, dostaniesz taką jedną bombę konkretną na twarz i już nie wstaniesz, Maruś. Będziesz leżeć w tym oktagonie cały zakrwawiony i ja ci gwarantuję, że nie zrobię już żadnego treningu. Nie zrobię. Do samej walki nie zrobię żadnego treningu, bo nie muszę na ciebie trenować, a ty sobie możesz trenować nawet te 8 miesięcy i tak przyjdziesz, i tak tam srogi dostaniesz. Jedna bomba tylko wejdzie ci na twarz i już nie wstaniesz, gwarantuję ci. A, i pierwsze co zrobię, to wrócę na chatę, nachleję się, spalę całą paczkę fajek i tak będę robić codziennie. Będę codziennie aż do samej walki, żeby cię upokorzyć, czaisz? Żeby cię upokorzyć, wejdę tam normalnie na cugu pijackim i cię rozpię cię za to sobie. Marek, zgrywasz kozaka przez internet, słuchaj, jeżeli jesteś taki kozak, to stań i porozmawiaj ze mną, bo wracamy tutaj chyba tą samą trasą z Wrocławia na Szczecin. Na McDonaldzie staniemy. Wyślę ci zaraz pineskę na numer telefonu. Staniesz na tej samej trasie, pogadamy na spokojnie, a nie kozakujesz przez internet. Zobaczymy, jaki wtedy kozak będziesz.
O, zaczyna się. Stań. Może na maka będę jechać. Zobaczymy, co się stanie zaraz.
Pineska leci, mam nadzieję, że nie stchórzysz, że staniesz, że porozmawiasz jak facet, ten jak wszystko w internet rzucasz.
Nie muszę już mówić, że jesteś żałosny, bo przed chwilą w nagraniu sam to udowodniłeś. Nie zamierzam też dyskutować z tak płytką osobą, za przeproszeniem, jak ty, ponieważ twoje argumenty krążą wokół tego, że jesteś alkoholikiem, że jesteś niezniszczalny i że jesteś zabójcą. Z takim podejściem naprawdę życzę ci powodzenia, ale wszystkiego przekonasz się na walce. No i zobaczysz, jak wygląda rzeczywistość, bo póki co żyjesz w jakiejś bajce, ale to nie jest moja sprawa. Nie mogę niestety skontaktować się z osobą, która ma to nagranie, ale oczywiście jutro to nagranie, na którym dostajesz od kogoś tam, zostanie opublikowane u mnie na story, także wtedy się dopiero najesz wstydu. No i tak jak zostałeś zniszczony rok temu, tak zostaniesz zniszczony kiedy tam? 19 lutego. Pozdrawiam. Nie wiem, dlaczego ja dalej uczestniczę w tej bezsensownej dyskusji, ale kamerzysta zaproponował, żebyśmy spotkali się na trasie, bo akurat wracamy w tym samym kierunku. Ale minęło 10 minut i to chyba raczej on się obstrał, bo nie wysłał mi żadnej lokalizacji, ani SMS-em, ani na DM-ie. Jak mi wyśle, ja się z nim spotkam, bo ja się go nie boję. Także wyślij mi lokalizację, chyba że dalej chcesz robić
Ta, nie boi się, a na konferencji Prime'u był obsrany i bał się odezwać do kamerzysta, bo odpowiadać dobrze na pytania, a nie zmieniać tylko to, co powiedział rok temu. No. KRUSZWIL to jest kozak w necie, ale pizda w świecie.
wszystko pod publiczkę. Jesteśmy tutaj, gdzie chciałeś się spotkać. Mam nadzieję, że ty też tutaj jesteś i że nie obstrałeś zbroi. Co jest?
Na chuj nagrywasz.
A ci do tego. Już nie nagrywam ciebie.
No na pewno kurwa wyjdź.
Nie nagrywam ciebie.
Wyjdź kurwa.
Nagrywam ją. Nagrywam ją.
Ale nie nagrywaj mi pajacu bez łaski kurwa.
Mogę cię nagrywać. A?
Zwykle nie wtrącam się w takie sprawy, ale to jest jakiś Armagedon. Zobaczcie, co w ogóle ten.
Jesteś ty wiesz o tym?
No wyjdź kurwa. To ty taki kozak byłeś, wyjdź.
A ja się nie będę sądził teraz.
A dlaczego nie?
No bo nie. Co teraz zrobisz?
A kurwa.
I po tej sytuacji widać, że to jest ustawione.
Co ty powiedziałeś?
Nie rozpierdolę cię, 19 nie? Zajebię się 19. Kurwa, cię. Przysięgam, że się nie będę się tutaj bić, ale cię
I KRUSZWIL zamiast zainteresować się, że zniszczył mu jedzenie, to mówi tylko do kamerzysty, co ty powiedziałeś? No kurde. To jest takie ustawione. Ustawieniem czuć na odległość.
19. Przysięgam się. Rozpierdolę cię łebem.
I znowu spierdalasz, tak?
No wyjdź, kurwa!
Sprzątaj to.
No wyjdź!
A kto to posprząta?
No wyjdź! Wyjdź!
Ja się nie będę z tobą teraz bił.
No widzisz,
D.
Od zawsze chciałem być inny.
Dobra, i to byłoby na tyle. To byłoby na tyle. Pamiętajcie o łapce w górę, subskrypcji. Napiszcie w komentarzu, co sądzicie o tej sytuacji. Do zobaczenia, trzymajcie się i narka.